I mniej więcej w 1983 roku rozpocząłem swoją działalność, która polegała na tym, że pisałem piosenki, a potem je wykonywałem publicznie. Po nagraniu dwóch płyt postanowiliśmy z żoną zrezygnować z grania, ponieważ nie mieliśmy pieniędzy, ale przyszedł do nas nasz przyjaciel i powiedział, a zgłosiłeś to do ZAiKS-u? A ja nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, gdyż byłem człowiekiem, który buja w obłokach. No i mówię, że nie. No to zgłoś. Wydałeś dwie płyty, które się bardzo dobrze sprzedały, więc... No i cóż, okazało się, że faktycznie jest tam fortuna w tym ZAiKS-ie, tylko trzeba to zgłosić i zostało to wypłacone, dzięki czemu gram do dzisiaj. Ku uciesze mojej i mojej żony, a też i słuchaczy, jak mniemam. No więc ZAiKS, pozytywna firma. Potem dowiedziałem się, że jednym z założycieli ZAiKS-u był Tuwim, który podobno, jak głosi legenda, pojechał sobie pisać swoje strofy do Zakopanego, do Halamy. No i gdzieś po jakiejś nocy, która była bardziej żywa niż powinna, obudzono go na śniadanie, wściekł się i zarządził śniadania do łóżka w ZAiKS-ie. No więc kiedy się dowiedziałem, że w ZAiKS-ie w domach pracy twórczej są śniadania do łóżka, a jeszcze przy okazji ZAiKS pilnuje tego, żeby artyści dostawali co swoje, no, stałem się pasywnym, bo pasywnym, ale ZAiKsianinem. Młodzieży powiedziałbym coś takiego, żeby niespecjalnie myśleli o ZAiKS-ie. Młodzież niech myśli o pewnej czystości artystycznej, a resztą spraw ZAiKS się zajmie. Twórzcie, twórzcie, przykładajcie się. Nie myślcie o tantiemach. Myślcie o tym, żeby powiedzieć coś, co jest znaczące i w jakiś tam sposób nowatorskie. Ja jestem świętą krową polskiego rocka, czyli praktycznie gdzieś tam erupcja mojego pomysłu na piosenkę, to są lata bardzo odległe, bo to jest początek lat 80. Raczej nie przywiązuję wielkiej wagi do promocji, do stałości. Za to przykładam się do tego, żebym potem wychodząc na scenę po nagraniu płyty nie musiał się rumienić, wykonując ją. Interwał między ostatnią płytą a dniem dzisiejszym to jest 15 lat, ale pracuję nad kolejną płytą w swoim tempie. Wolno mi to idzie, ale nie widzę powodu, żeby dostosowywać się do zegara. Nienawidzę studiów nagraniowych, gdzie najważniejszym elementem jest zazwyczaj taki wielki zegar. Cyk, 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 cyk. No i to jest irytujące. Roboczy tytuł to Gipsowy odlew falsyfikatu.
Muzykę zrobiliśmy błyskawicznie 4 lata, 5 lat temu, bo ostatnio przyglądałem się wpisom w komputer po prostu, kiedy były wgrywki. Mam problemy z napisaniem tekstów, bo w tych czasach teksty napisałem 30 lat temu, więc nie chce mi się powtarzać. Poza tym to by było smędzenie i nudne. Ale próbuję jakoś znaleźć sobie jakąś tam drogę między słowami do kolejnych kompletów, czyli do piosenek. Napisałem piosenkę kiedyś w zeszłym roku, czy 2 lata temu, położyli nas na Wawelu. Spaliśmy na Wawelu, gdzie była przepiękna wanna. Położyli nas w pokoju, który miał wystrój po de Gaulle'u, który kiedyś odwiedzał Polskę. W domu nie mamy wanny, tylko szybki natrysk. Weszliśmy z żoną do wanny, zaczęliśmy rozrabiać i napisałem o tym piosenkę. Wanna na Wawelu. Jedna z chyba z dwóch czy trzech, które są w miarę optymistyczne i pogodne, reszta no jest taka, powiedzmy sobie, stonowana. Jestem fanem Beatlesów, a jestem też fanem Sierżanta Pieprza, no więc albumy uważam, że to jest wspaniała rzecz, ale czasami brakuje oddechu i nagrywa się piosenki. Myślę, że każda piosenka jest mikroświatem. I czasami z tych mikroświatów można ułożyć taki świat, który trochę idzie w stronę makro, ale składa się z tych właśnie mikroświatów. Jako człowiek piszący teksty do piosenek, bardziej pamiętam rzeczy, które przeczytałem w ogólniaku. Czasami to były rzeczy bardzo donośne. Mówię o polskich tekstach. Potem zacząłem słuchać Beatlesów, zacząłem też sobie tłumaczyć te teksty. Uważam, że w wielu wypadkach nie dorastały do polskich tekstów. Do pewnej... Miały nonszalancję, to trzeba przyznać, i miały taką młodzieżową swadę, ale jakichś tam głębszych myśli nie niosły ze sobą. Do dzisiaj jestem niewolnikiem tej głębszej myśli. Wspomniałem Tuwima i przypomnę drugi raz. Parę strof napisał takich, że to chyba nie będzie większego znaczenia miało, czy będziemy się w to wczytywać teraz, czy za tam 50 lat, powiedzmy.